Polki i Polacy zdecydowanie sprzeciwiają się trzymaniu kur w ciasnych klatkach i widzimy to zarówno po ich ogólnym nastawieniu do tego problemu, który wynika z badań opinii, jak i po ich decyzjach zakupowych. 72% polskiego społeczeństwa przy takich codziennych decyzjach zakupowych bierze pod uwagę to, z jakiego typu chowu pochodzą jajka. Co ciekawe, ponad 2/3 społeczeństwa, bo 69%, opowiada się za całkowitym zakazaniem chowu klatkowego kur w Polsce. No, wynika to też z tego, że zdecydowana większość, bo ponad 80% społeczeństwa uważa, że chów klatkowy po prostu nie zapewnia tym zwierzętom odpowiednich warunków. W tej chwili w Polsce na potrzeby jaj utrzymywanych jest około 54 milionów kur niosek i one zniosły w zeszłym roku 11 miliardów jaj, także jest to naprawdę ogromna produkcja, chociaż pod względem liczby znoszonych jaj zajmujemy w Unii Europejskiej 5. miejsce. Spośród 6 krajów unijnych, które są największymi producentami jaj, Polska ma największy udział chowu klatkowego w strukturze. Zaraz za nami plasuje się Hiszpania, ale już na przykład dla porównania w sąsiednich Niemczech ten udział chowu klatkowego wynosi tylko 4%. Spośród innych największych producentów mamy na przykład Francję i Włochy, gdzie udział chowu klatkowego to jakieś 30% i Holandię, gdzie wynosi to 15%. Najważniejszym czynnikiem, który wpływa na końcową cenę jajka, jest cena paszy, ponieważ to stanowi około 60-70% całościowej ceny. Inne istotne czynniki no to na przykład ceny energii, ale też kwestie takie jak epidemia grypy ptaków, z którą się obecnie mierzymy, która dziesiątkuje stada, zwłaszcza w momencie wystąpienia na tym najintensywniejszym systemie chowu, jakim jest chów klatkowy, gdzie po prostu uśmierconych musi zostać kilkaset tysięcy czy nawet kilka milionów zwierząt. No to oczywiście wpływa na zmniejszoną podaż, a co za tym idzie zwiększone ceny jaj. Rodzaj chowu oczywiście również ma pewien wpływ na cenę, natomiast widzimy, że nie jest to tak duża różnica. No, kiedy spojrzymy na różnicę między cenami jaj z poszczególnych typów chowu, no to widzimy, że różnica wynosi od kilku do około 10 groszy. Również według badań holenderskich naukowców ta szacowana różnica przejścia z chowu klatkowego na chów ściółkowy wynosi jakieś 15%, no co pokrywa się z różnicami w cenach jajek też w skupie, gdzie to wynosi od 10 do 20%. No także ten system chowu nie jest kluczowym czynnikiem wpływającym na cenę. Ta różnica dla konsumentów nie jest duża, a to, co warte podkreślenia, to, że z perspektywy kury różnica między chowem klatkowym a ściółkowym już jest znacząca. Może chów ściółkowy nie jest idealnym systemem chowu, natomiast kura może już rozprostować skrzydła, może pogrzebać w ziemi, czy może uciec przed silniejszą kurą, co w przypadku zwierząt budujących tak skomplikowane relacje społeczne jest bardzo istotne.